Dzisiaj w Domu Marki Nowodvorski w Warszawie gościmy przedstawicieli mediów branżowych, wnętrzarskich. Na spotkaniu opowiadamy o tym, co dzieje się w trendach oświetleniowych, na co zwracamy szczególną uwagę w nadchodzących miesiącach. Dzielimy się wiedzą techniczną dotyczącą oświetlenia oraz inspirujemy we wnętrzach. W Nowodvorski Lighting nie produkujemy oświetlenia, ale produkujemy nastrój i atmosferę. To celem otwarcia domu marki Nowodvorski było stworzenie miejsca, w którym moglibyśmy znaleźć się bliżej naszych klientów, bliżej projektantów wnętrz, architektów oraz bliżej użytkowników. Taki cel nam przyświecał i został on zrealizowany. Przez ten rok, jak istnieje Dom Marki w Warszawie, udało nam się zorganizować wiele szkoleń dla architektów i projektantów, wiele spotkań z nimi. Gościliśmy tutaj niejednokrotnie naszych partnerów handlowych, naszych klientów polskich z zagranicy, więc oczywiście jest to miejsce, gdzie można kupić nasze produkty, ale głównym celem jest to, żeby w tymże domu marki spotykać się z wszystkimi, którzy chcą być w interakcji z marką Nowodvorski.